A więc to Klaus jest zamaskowany. No, co tu powiedzieć? No to jest trochę smutne, ale coś z tym musimy zrobić. I ta walka trochę, no, idzie ciężko, no, jak mówię, to z powodu tej muzyki, ona jest taka dziwna czasami w niektórych momentach, tak, nie wiem, przerywa ten beat, ten rytm i czasami ciężko jest wszystko tutaj strasznie wyczuć. I ten fenomen do mnie po prostu podleciał, nad tym musiałem się z miejsca ruszać i on jednak wciąż tutaj chciał z nami zawalczyć. Albo ona, albo ono, cokolwiek to jest za istnienie, jeżeli to w ogóle można jeszcze jakimś tam, nie wiem, istnieniem nazwać, jakimś tam, nie wiem, życiem. Jakąś istotą. No i wszystko tylko po to, żeby umrzeć, albo zniknąć, albo, z, nie wiem, się zniszczyć, bo jak mówię, nawet nie wiem, czy to jest jakaś, nie wiem, istota, czy maszyna, czy cokolwiek? Po prostu nie mam pojęcia. Okej, tu mamy kolejny prezent, a w nim będzie prawdziwy kij baseballowy. To jest kij, z którego korzystał Ness. I ten kij jest bronią dla Lucasa, więc jemu teraz to dam. Tylko najpierw jeszcze przekażę może ten kubek komuś innemu, może Bonniemu to się przyda. Yy, I tak, Duster wziął ten kij, więc teraz niech on przekaże go Lucasowi. I tak, co do statystyk, otóż ten kij, co prawda w stosunku do kija mistycznego obniży inteligencję, szybkość i punkty zdrowia. Jednak myślę, że dla wzrostu ofensywy i punktów psychicznych sądzę, że jednak ten kij od Nessa będzie lepszym tutaj, lepszą bronią niż kij mistyczny, więc Lucasa w to teraz wyposażę, w ten oto kij prawdziwy. Tamten mistyczny, mistyczny sobie będę musiał odpuścić i go też wyrzucę, bo potem no nie będzie co z nim po prostu zrobić. Więc to wyrzucimy. E, coś tu jeszcze? Tak myślę, że coś może będzie. Coś, co mógłbym, nie wiem, się pozbyć, ale nie widzę takich rzeczy. Więc po prostu pójdźmy dalej. O, tylko że może jeszcze odnowię punkty e, psychiczne u Lucasa, bo on teraz będzie ich e, trochę potrzebował przed tym, co, e, co za chwilę, no, co za chwilę nadejdzie. Więc jeszcze może niech Boney da swój magiczny placek. A Lucas lubi placki! Nie, dobra. A więc tyle w tej kwestii. Teraz idziemy tutaj naprzód. Tyle chyba tego uzupełnienia punktów psychicznych wystarczyło. I to jakoś dziwnie dużo kładek i drabina jakaś tam na górę.
I kolejna jakby cutscenka, wszyscy nagle się ustawiają jakoś, nie wiem, specyficznie. I Porky znowu. Stop! Stop! Stójcie tutaj! O, wciąż w tej swojej maszynie. Stan tutaj? Nie, dobra. <laughs> Teraz serio! To już nie czas na zabawy. Nie zamierzam was puszczać ani kroku dalej. Jeżeli szukacie tamtej igły, to nie bójcie się. Mój słodki mały potwór jest w drodze do niej, jak tylko teraz rozmawiamy. Ha? Imię tego potwora to Klaus? Jego imię to Klaus? To prawie brzmi jak imię człowieka! Ale teraz to mój robot. Nie ma w nim ani fragmentu życia. Jest to robot sługa mistrza Porkiego. Robi, co mu każe. Postępuje on tylko według mojej woli. Jest moim sobowtórem. Prędzej moim, bo to jest mój brat bliźniak, ty paździelcu jeden. Nie wie on nic o tym, kim wy jesteście. I tak oto zaczyna się walka z mistrzem Porkim we własnej osobie. I tu też będzie grała naprawdę fajna muzyka, naprawdę świetna muzyka, świetny kawałek. Ale dobra, co do Porkiego? Otóż on ma około sześć i pół tysiąca punktów zdrowia, całkiem dużo, no niby nie tyle co miał Cyborg chociażby, ale to jest wciąż całkiem pokaźna ilość, więc e, e, w związku z tym ta walka może trochę czasu zająć. I tak, Porky ma kilka ataków, których gra właściwie nie nazywa, po prostu mm, pisze ona, że Porky, nie wiem, że zrobił coś, albo że użył tego czy tamtego, nie ma to jakiejś konkretnej nazwy, więc trochę trudno będzie mi je wymienić, ale spróbuję. Ma on jakby atak rakietami, którego najlepsza odmiana może każdej z waszych postaci zabrać około nawet sto pięćdziesiąt punktów zdrowia, a może nawet więcej, więc jest to naprawdę niszczycielski atak tutaj, którym Porky dysponuje. Także ma on chyba atak jakby wsysania zdrowia, którym zabierze około sześćdziesiąt punktów od jednej postaci i przekaże sobie samemu. Ma on też kilka ruchów, które nanoszą status. Ma chyba jeden, jeden ruch, który na całą grupę może nanieść status płaczu. Także chyba ma jakiś ruch, który paraliżuje, ale tego już nie jestem pewien. I także Porky od początku walki ma tarczę psychiczną, więc niech Boney na początku tej walki zawsze użyje swojego wyłapywacza tarcz. I tak Lucas najpierw jednak jest oczywiście jako pierwszy, jak zwykle. I tak Nie wiem, czy używać właściwie kontry fizycznej Omega, czy nie, bo ten atak rakietami, którym Porky dysponuje, on przez nasze kontry nie będzie w ogóle osłabiany, nawet przez podwyższanie ofensywy czy defensywy też to w ogóle nie zmieni obrażeń, które by te rakiety nam zadawały, więc kontra Omega czy tam tarcza fizyczna Omega jest trochę... No nie wiem, niby się przyda czasami, ale nie jest ona potrzebna szczególnie, więc chyba sobie ją daruję. Za to użyję, myślę, że po raz kolejny odświeżenia, też mi się może ono w tej walce przydać się, no, na każdej postaci, żeby była ona odświeżona i sobie tam em, regenerowała punkty zdrowia. Więc niech to Lucas zrobi. Kumatora niech użyje, zobaczmy co ona tutaj może ma. Nie będę raczej obniżał też ofensywy, bo też to nic nie da. Defensywę mogę obniżyć, ale to Dusterem, bo Duster ma ten cały kij do łaskotek. Więc on tego użyje, a nie Kumatora, nie będzie ona tam swoich punktów psychicznych zużywała. Um, więc może ona tylko użyć czegoś ofensywnego, tak myślę. No nie wiem, albo ziemia, albo Gwiezdny Sztorm, chociaż jestem oczywiście bardziej za sztormem, bo jak mówiłem, ziemia jest mocą strasznie tanią, jest zbyt mocna, więc będę się od niej powstrzymywał, więc niech użyje Kumatora Gwiezdnego Sztormu. Duster niech leci, jak mówię, z kijem do łaskotek i niech obniży u Porkiego defensywę. Boney niech użyje swojego, jak mówię, wyłapywacza tarcz, bo, bo, bo Porky na początku walki może, znaczy zawsze ma tarczę psychiczną, więc niech, niech Boney ją usunie. Wziąłem, tak, wziąłem ten cały wyłapywacz. I teraz P K Gwiezdny Sztorm! sześćset pięćdziesiąt pięć punktów zdrowia, całkiem nieźle, tak około, no to jest tak około dziesięć procent. Coś wykrztusił i to widzę, że obniża naszą ofensywę i defensywę i to u każdej postaci, więc to jest całkiem ciekawe zagranie od Porkiego. No nie powiem, że to mi się podoba właściwie. Ale my się no czymś podobnym odwdzięczymy. No, więc będę musiał jako Kumatora chyba sobie te, teraz te statystyki podwyższyć i... A czy to był Kumatora czy Lucas? Chyba Lucas miał jednak te wzrost ofensywy i defensywy, nawet nie pamiętam. Kumatora chyba miała spadek, a, a Lucas miał wzrost. Więc e, zobaczmy asystę. Tak, niech Lucas użyje wzrostu e, defensywy, bo ona się chyba już bardziej przyda, tak myślę. Póki co niż ofensywa, tak przynajmniej mi się zdaje. Więc Lucas niech to użyje. Kumatora niech dalej leci... Albo nie, niech Kumatora leci... Tak myślę. Nie, dalej wiecie co, niech, niech dalej leci z tym swoim Gwiezdnym Sztormem. Duster niech po raz kolejny obniży mm, defensywę na wszelki wypadek, tak myślę. Boney może chyba tylko komposować, chyba że ma coś innego, ciekawszego do roboty, w co wątpię osobiście. Więc kombosy.
I znowu Gwiezdny Sztorm. No trochę kuma-, tutaj się kumatorzy mogą te punkty psychiczne zużyć, ale mam nadzieję, że to wytrzymamy wszyscy. Jak mówię, że tam trochę tą defensywę obniżę na wszelki wypadek, to się na pewno przyda w takich, em, okolicznościach. I Porky znowu, em, aktywuje tarczę psychiczną, więc znowu się jej musimy pozbyć. I co zrobił Porky? Jeden duży pocisk na Lucasa. No widzicie, że to mu całkiem dużo tutaj zdrowia zabrało. Ale jakby ma on jeszcze inne, bardziej niszczycielskie ataki niż ten tutaj. I jeszcze coś mówi. Pozwól, że coś ci powiem. Nieważne, ile mnie będziesz atakował, to nigdy nie umrę. Nawet jeżeli mnie pokonasz, to nigdy nie umrę. Pewnie o tym nie wiedziałeś, co nie? Że nie umrzesz, ale przecież umrzeć to jest ludzka rzecz, więc jakim cudem on to może, tak się zastanawiam. On mówi sobie wmawia, że nie umrze nigdy, że jest, nie wiem, że jest nieśmiertelny? Nie jestem pewien, czy mi się to podoba. Teraz może podwyższę ofensywę? Kumatora niech może teraz na wszelki wypadek użyje uzdrowienia beta na Lucasie, bo trochę się już o jego zdrowie boję osobiście. Duster może już chyba używać kombosów, tak mi się zdaje, nie ma on nic innego, też tak myślę, więc kombosy tutaj będą wystarczyły. I Boney wyłapywać tarcz po raz kolejny. Oby to się opłaciło to wszystko, co teraz będę w tej kolejce robił. No, no niezbyt dobre kombo, teraz jakiś spray. Tylko na Bonniego i to chyba właśnie jest atak, który paralizuje albo nanosi jakiś inny status, nie jestem pewien. Więc teraz e, znowu podwyższam sobie ofensywę u każdej postaci, którą mam w swojej drużynie. Skoro mi Poki już ją wcześniej zdążył obniżyć, a to mi się całkiem ta ofensywa może też przydać, szczególnie przy Dusterze i Bonim. Ehm, co jeszcze mogę zrobić? Chyba już nic konkretnego co do tego podnoszenia statystyki i tak dalej, więc e, niech Lucas po prostu już chyba używa swojej miłości Omega, tak myślę, że teraz może on w końcu do tego przejść, do używania miłości Omega. E, Kumatora chyba dalej niech używa swojego Gwiezdnego Sztormu, no bo też wiecie, jakby ostatni boss, końcówka gry, to też wypadałoby, no, wiecie, wypadałoby zarzucić wszystko, co się ma, więc niech Kumatora leci ze swoim e, Gwiezdnym Sztormem. Naprawdę, naprawdę nie ma co tutaj się z tym e, atakiem wahać. E, Duster może no tylko kombosować się, jak to zwykle właściwie prawie. Boney tak samo, więc e, niech oni to zrobią.
Znowu około dziesięć procent zdrowia tutaj Porky przy tym ataku stracił. Ogólnie całkiem nieźle i o, to będzie bardzo Lucasa bolało. I znowu spray i na Lucasa i to go faktycznie paraliżuje, więc to mi jeszcze bardziej utrudnia walkę. A, w sumie nie, bo Lucas nie użyje miłości, więc e, w związku z tym się nie zrani. Przenosiłem się w czasie i przestrzeni tyle razy, że nie starzałem się jak byle człowiek. Kto wie, może mam tysiąc, może dziesięć tysięcy lat? Ale mimo to wszystko, wciąż jestem tym samym dzieciakiem w sercu. Czyż to nie zabawne? Jest, co nie? Czy to cię bawi? <laughs> Czy ty się ze mnie śmiejesz? Um, nawet nie zdążyłem, a ty już, że o matko, naśmiałem się z ciebie, bo nie wiem, bo się nie starzejesz jak byle kto, tam jakiś, jakiś przecię- przeciętny człowiek, czy coś takiego. Więc e, tak, Lucas będzie musiał się uzdrowić na wszelki wypadek, niech użyje miłości Omega, bo tak myślę, że Kumatora go teraz wyleczy z tego e, statusu, bo ona ma leczenie, e, ma leczenie alfa, B, a nie, a nie, ona ma tylko alfę, nawet nie wiedziałem, że, ma, że ona nie umie bety, gammy i tak dalej, więc e, nie jestem nawet pewien, czy alfa umie, potrafi ta moc leczyć e, paraliż w odmianie alfa. No beta powinna, ale alfa nie jestem już tak pewien, tak szczerze powiem. Może jakby się jakieś ziółko znalazło, ale no żadnego nie widzę. Może ktoś inny będzie miał, więc może niech ktoś inny go za chwilę użyje. Szczególnie mówię tutaj o Dusterze. No i on rzeczywiście ma, więc niech użyje ziółka na Lucasie, bo to mi się teraz na pewno przyda. Boney, czekajcie, czy teraz Porky ma tarczę, czy nie? Nie pamiętam, więc użyję tego na wszelki wypadek. Nie jestem pewien, czy to on... Tak, on tego użył faktycznie, więc dobrze tutaj zrobiłem.